Witajcie, kochani, w kolejnym odcinku Gimnastyki Buzi i Języka z Magdą. Dzisiaj pobawimy się troszeczkę inaczej, mianowicie będziemy bawić się w mistrza dykcji. I kto powie na jednym wydechu jak najwięcej. Zaczniemy najpierw liczyć. Liczymy na jednym wydechu jak najwięcej, ale z uwzględnieniem, żeby szeroko buźka była otwarta i żeby wszystko było mówione wyraźnie. Wdech. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i tak dalej. Liczymy jak najwięcej. Że mamy taki klimat świąteczny, to możemy liczyć na przykład Mikołaje. Jeden Mikołaj, drugi Mikołaj, trzeci Mikołaj, czwarty Mikołaj, piąty Mikołaj, szósty Mikołaj, siódmy Mikołaj, ósmy Mikołaj, dziewiąty Mikołaj, dziesiąty Mikołaj. I liczymy, i liczymy, i liczymy. <laughs> W domu możecie zrobić zawody, mianowicie zrobić tabelkę i mama, tata, brat, siostra, ile was tam wszystkich jest. Zrobicie tak, że każdego dnia liczycie i kto będzie miał najwięcej, ten wygrywa. Ale musicie uważać na to, żeby nie mówić na zaciśniętym gardle. Kiedy na przykład jest już, nie wiem, 15, żeby nie było 15, 16, 17, 18, to się nie liczy. Tutaj musi być spokój i jeśli czujecie, że tracicie powietrze, lepiej zatrzymać, lepiej zrobić mniej, a porządniej, tak? Następne ćwiczenie, znaczy też liczenie, ale będziemy liczyć wrony. A jak? Uwaga. Pierwsza wrona bez ogona, druga wrona bez ogona, trzecia wrona bez ogona, czwarta wrona bez ogona, piąta wrona bez ogona, szósta wrona bez ogona, siódma wrona bez ogona. I liczymy tak samo jak najwięcej i też oczywiście możemy zapisać w tabelce. Kolejne ćwiczenie. Może być to liczenie jaj. <laughs> Najpierw mówimy krótkie zdanie. Siedzi kura na koszyku, liczy jaja do szyku. I wdech. Pierwsze jajo, drugie jajo, trzecie jajo, czwarte jajo, piąte jajo, szóste jajo, siódme jajo, ósme jajo, dziewiąte jajo, dziesiąte jajo, 11. jajo, 12. jajo, 13. jajo, 14. jajo. Ważne, żeby buźka szeroko się otwierała. Specjalnie pokazywałam tutaj, żeby tutaj usteczka były właśnie jajo, żeby o było dobrze powiedziane. No to są takie trzy ćwiczenia, no w sumie cztery, bo jeszcze z tym Mikołajem były, do zrobienia w domu. Pamiętajcie, tabelka, no i robicie konkursy. <laughs> Do zobaczenia! Pa!